Witajcie na wideoblogu balticbhp.pl, odcinek numer 400, numer 400, tak, to już nadszedł ten czas, kiedy mamy 400 odcinek. A żeby nie przedłużać, bo według statystyk YouTube'a oglądacie filmy krócej niż myśleliśmy, więc skrócimy nasze odcinki do maksymalnej liczby minut, na którą macie czas, żeby oglądać. Bohaterem dzisiejszego odcinka będą spodnie 6241 w kolorze białym. Zobaczcie, jak wyglądają nałożone. I bam, co z nami? Jak wypada, żeby na 400 odcinek był gość specjalny, więc gościem specjalnym są dzisiaj spodnie marki Snickers. 400, tak, to właśnie jest ta liczba. Doskonałe spodnie 6241. Za co? Dlaczego zasługują na miano doskonałych? Otóż dlatego. Pokażcie mi spodnie, w których jesteście w stanie wykonać tego typu ruchy bez pęknięcia gdzieś materiału. Cały materiał tych spodni to jest materiał rozciągliwy, co już Wam pokazywałem na filmikach wstecz, które to były niebieskie i to były chyba szare. Na tych filmikach pokazywałem Wam ich doskonałą rozciągliwość w przybliżeniu. Dzisiaj chciałbym tylko pokazać właśnie te białe spodnie. Musicie przyznać, że wyglądają naprawdę genialnie. No biały, biały kolor z tymi ciemnymi wstawkami. No zaraz oczywiście pojawią się komentarze, że no gdzie tyle czarnych wstawek w białych spodniach, to się zaraz wszystko wybrudzi. Oczywiście jest taka szansa, że się wybrudzi, ale zobaczcie, te spodnie wyglądają z każdej strony genialnie. Prawa nogawka, długa kieszeń, uchwyt na nóż, no bo jakby mogło zabraknąć tego charakterystycznego uchwytu. Długa kieszeń, niedoszyta dołem. U góry oczywiście dodatkowe kieszenie na wszystko, co nam potrzeba. To jest właśnie model 6241. Dużo, dużo miejsca, dużo przestrzeni, ogromne kieszenie na lewej nogawce i ogromna kieszeń na smartfon, który rośnie z roku na rok. Te smartfony są coraz większe, co oczywiście wszyscy zauważyliście. Na kolanach mieszanka kordury z materiałem elastycznym, dzięki czemu ta kordura się rozciąga, więc kiedy klękacie, nawet kiedy wsadzicie na kolanniki, materiał się fajnie rozciąga. Oczywiście klin z tyłu, tutaj taki wielki, wielki klin ze stretchu, cały środek jest ze stretchu, pod kolanami stretch, na dole oczywiście kordura, dzięki czemu nogawki nie będą Wam się moczyły, kiedy dojdzie do jakiegoś kontaktu z wilgocią. No i co mogę powiedzieć, no spodnie, w których możecie chodzić na siłownię, możecie próbować je rozerwać.
Komu rozeszły się spodnie? Czekamy w komentarzach. Jeżeli nie spełniły Waszych oczekiwań, też piszcie do nas tutaj na dole. Ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do oglądania, do udostępniania i tym podobne. Przypominam odcinek numer 400. Jeżeli Wam się podobał, klikajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, łapkę w dół i zapraszam oczywiście do subskrypcji. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do następnego.